No, spokojnie sobie. Lecimy? Oskar Szczepaniak niestety po przegranej walce na gali K S W sto cztery w Gorzowie Wielkopolskim. Oskar, jakbyś miał tak na gorąco podsumować, co poszło nie tak, czego zabrakło do wygrania tego pojedynku?
Oj, cześć wszystkim. Mm, no co, no myślę, że nie zabrak-, znaczy zabrakło przede wszystkim czujności i w tym aspekcie tak naprawdę wiem, nad czym pracować, dużo porażka mi taka pokaże. Mm, kurczę, mam wokół siebie takich, takie osoby, które wiem, że mnie będą ciągnęły do góry i ta porażka nam dużo da. Mm, do momentu, kiedy nie zostałem odcięty, wszystko widziałem, wszystko kontrolowałem, no ale chwila nieuwagi i może gdzieś tam ku-, mam swoje wnioski, nie chcę też o nich mówić. Mm, no szkoda, szkoda, ale porażki to szczebel sukcesu i chcę wyjść stąd, e, zachwycony, bo jestem w takim miejscu, gdzie nie wszyscy mogą sobie na to pozwolić. Mam wspaniałych rodziców, wspaniałą rodzinę, wspaniałych bliskich, trenerów, moją kobietę, która też na mnie czeka i cieszę się na te dni. Mimo że wizualizowałem sobie zupełnie inaczej ten dzień, to i tak się cieszę, że, że wracam do nich, bo tam mam szczęście, tam mam ukojenie. Eee, tyle.
No, masz takie trochę zaskakujące podejście po, po porażce, mało spotykane. Nie wiem, czy pamiętasz, jak nagrywaliśmy też po, po twojej walce w Warszawie, gdzie przegrałeś, to tam byłeś tak mocno wzruszony i tak było ci przykro. Tutaj masz w ogóle odmienne podejście. Mówiłeś, że wiesz, co poszło nie tak, jakby wiesz, nad czym pracować. Do momentu, gdy zostałeś właśnie odcięty, wiesz, jaki cios zaczął to wszystko?
Eee, tam było przedramię chyba, tak?
Sierp.
Sierp, no. Eee, no tak i kurczę, no nowe doświadczenie.
Ale wiedziałeś, że masz uważać na te jego... Bo...
Nie, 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 nie wiedziałem, nie wiedziałem. No kurczę, zaskoczył mnie też, zaskoczył mnie też tym i no widzisz, ja też dużo mówiłem na zasadzie tego flow i bycia obecnym wszechstronnym i nie, nie szykować się zbytnio pod partnera, pod zawodnika, e, ale to mi pokazuje, że może jednak trzeba troszkę iść w innym kierunku, więc no cieszę się z tego, że wiesz, że dużo mi te rzeczy pokazały. E, Tamte, tak jak powiedziałeś, no w Warszawie wtedy byłem bardzo smutny, bo ja sobie wyobrażałem K S W jako moje marzenie i to było też na Battle Course, że to po prostu było nad moim łóżkiem i przepraszam. I, i co? No i niestety po prostu wtedy wyszło tak, że, że tej walki nie wygrałem i byłem bardzo zły, wściekły tak naprawdę, dużo emocji było we mnie, a tutaj jestem smutny, jestem zawiedziony, bo nie tak sobie to wizualizowałem. Wiele moich kibiców przyjechało, ale no, no trenerzy, to z, z trenerami miałem rozmowę i mówią, jesteś cały czas takim samym człowiekiem i to nam dużo pokazało i jesteś, idziemy dalej, to jest tylko początek kariery naszej, więc y, staram się wychodzić stąd Mimo że przegrałem, staram się wychodzić stąd zadowolony, jak tokolwiek to brzmi. Eee, no nie chcę tutaj płakać i być zawiedzionym za wszelką cenę, no bo to mi nic nie da, tylko po prostu będę chodził cały czas w tej takiej melancholii.
Jasne, no to są akurat super też takie wnioski, żeby się nie załamywać i żeby... Myślę, że też ta porażka jakby na tym momencie też jakoś bardzo ci nie zaszkodzi, bo tak jak powiedziałeś, jesteś do, na początku tej swojej kariery, ale to, że on był mańkutem, e, ciężko ci było się przygotować pod takiego mańkuta i jakby spodziewałeś się, że no, trudno się będzie walczyło, bo widziałem, że trudno ci się po prostu z nim walczyło.
No właśnie, kurczę, wiesz, mam Tomiego Romanowskiego jako Mańkuta, który napiera. Też myślałem właśnie, że, że będzie Tymek napierał. Eee, I, z, i oprócz Tomka Romanowskiego jeszcze mamy Chińczyka u nas w klubie, więc naprawdę z nimi przepracowałem kawał dobrej roboty. Mm, no i byłem przygotowany na Mańkuta, byłem przygotowany tak naprawdę na, na każdy jego styl, myślałem, że też może będzie zmieniał.
No ty zmieniałeś.
Myślałem, że będzie zmieniał pozycję, o to mi chodzi, nie?
Ale ty też zmieniałeś.
Tak, no i wyłapałem low kicka i już mi wystarczyło, nie? Także Tymek pokazał też naprawdę, jaką ma moc w tych, w tych kopnięciach. Mm, fajnie, niech się pnie do góry. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się zobaczymy, bo e, jeden zero jest dla niego, a zobaczymy, jak przysz-, co przyszłość przyniesie. Fajnie by było się zmierzyć jeszcze raz, no ale on teraz idzie do góry, ja muszę się odbudować i na tym się skupiam.
Ech, jak oglądając tą walkę, no w parterze trochę tych łokci dostałeś, z głową wszystko ok, jakby wszystko w porządku jest?
No tak, też myślę, że wypowiadam się w miarę okej, to wszystko jest okej.
Nie boli głowa.
Nie, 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 nie boli, nie boli. Tylko że... Mm, kurczę, no też jestem niezadowolony może pod tym kątem, że nie zszedłem do parteru, bo jednak chciałem się sprawdzić w tym parterze. Dużo pracujemy nad parterem i e, znam też swoje umiejętności w parterze, a jednak tego nie było, bo może do tego momentu tak naprawdę, kiedy, nie, kiedy dostałem, no to do tego momentu było wszystko okej, kontrolowałem, a nagle chwila nieuwagi, widzisz, odcięło mnie totalnie, ale no to jest lekcja.
Może to też tak, że w swoje wcześniejsze pojedynki głównie toczyłeś w stójce i w tej stójce wygrywałeś, więc też tak może to poszło z automatu, bo tego parteru zawsze u ciebie było mało w tych walkach ostatnich. Pytanie, bo chciałeś stoczyć w tym roku trzy walki, czy dalej to podtrzymujesz?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, czekam na ofertę od K S W. Mam nadzieję, że to będzie może lipiec i na to, na to, na to liczę. Ja jestem zdrowy, nie mam żadnej kontuzji poważnej i mogę działać.
Nie wiem, czy słyszałeś, ale tutaj już były głosy, że po wakacjach, czy na jesień K S W ma wrócić niby do Gorzowa. Pewnie zamiast tej gali w Lubinie, bo zawsze we wrześniu są Lubin, no. Pewnie gdzieś okolice tutaj. Czy wtedy lipiec, wrzesień, coś takiego byłoby pod uwagę, czy jednak myślisz, że mogą cię po prostu przeciągnąć i, i zostawić na te po wakacje i znowu to będą dwie walki w roku i też takie odstępy czasowe dość długie?
Nie wiem, no po lipcu nie jest wrzesień, tylko sierpień, więc możliwe, że to będzie sierpień, e, ale też z drugiej strony e, w lipcu może być, możesz być w Olsztynie, z tego co, co wiem.
Tak, ale...
E, także no kurczę, nie wiem, nie wiem, powiem ci tak, ja mam tak, że się szykuję po prostu, szykowałbym się na ten lipiec i, i na to bym liczył.
A z tego miejsca też chciałbym podziękować właśnie, bo myślę, że, że to też warto wspomnieć po prostu o moich trenerach. Karol Dzieniszewski, Arkadiusz Wieczorek, trener Józef, Jakub Stańczuk, e, Paweł Nędzi, mój dietetyk, kurczę, no moja kobieta i, i rodzice, to ja mógłbym wymieniać i wymieniać, to jest też dla niektórych widzów jakieś takie mozolne i automatyczne, ale dla mnie to jest niezwykle ważne, bo, bo czuję ich wsparcie i bardzo im za to dziękuję, bo jesteśmy w tym wszystkim razem, wygrywamy, jest super, jak przegrywamy, to teraz mi pokaże, jak będzie i myślę, że po prostu na pewno będzie, będzie okej i będę odczuwał to wsparcie, bo e, mam wspaniałych ludzi wokół siebie.
No ja ci tak podpowiem z punktu medialnego, najlepiej jest dziękować sponsorom, nie? Bo oni pewnie oglądają, <laughs> widzowie słuchają też. Rodzina na pewno wie, że, że jesteś wdzięczny, bo na pewno no, mają z tobą relację. To jest tyle. E, teraz co, jakieś wakacje, odpoczynek czy praca w ogrodach?
<laughs> Marzec mamy, no, także marzec już się zaczął, także rekultywacja, e, wertyku, rekultu, nie, ale jest wertykulacja i drugie, a racja.
Wertykulacja. Areacja. Ja mam firmę ogrodniczą tutaj w Gorzowie, także wiesz.
No dobra, to się wytnie wreszcie.
Teraz wiesz co się robi? Mm, opryski w sadach. Ja teraz robię akurat opryski.
Ale się robi też wertykulację i piasek, piasek się sypie, nie?
Tak, no to się robi wertykulację, później się robi ewentualnie areację, żeby napowietrzyć trawnik, piasek kwarcowy, dosiewka, wałowanie i tak dalej.
No. No okej, okej, no.
Robisz to też?
Robię to, znaczy no, może nie aż tak na taką skalę jak ty mówisz, ale robimy wertykulację to na pewno.
A ty masz swoją firmę, czy u kogoś robisz?
Swoją. No, tylko że zajmuję się tylko jednym osiedlem.
Wi- widzisz tą kamerę? Jakbyśmy tak. nagrali taki odcinek, jak robić prawidłowo wertykulację dla ludzi?
Co jeszcze raz?
Jakbyśmy nagrali taką, taki odcinek, jak robić wertykulację i inne <laughs> usługi ogrodnicze, co o tym myślisz?
Że w sensie, żeby przyjdziesz do mnie i ja ci je pokażę? Kurde, no czemu nie? Tylko...
Ja bym nagrywał, nie?
No spoko, możemy tak zrobić, możemy tak zrobić. Ale musisz mi pomóc wtedy.
No nie ma problemu. Wertykulację robisz krzyżowo czy pojedynczo?
Eee, krzyżowo, tata mi każe krzyżowo, znaczy no.
Tak, no bo to jest prawidłowe, nie?
No. Eee, no i ale zajmuję się jednym osiedlem, także wiesz, ja nie chcę sobie brać dużo na głowę, bo nie będę miał czasu na swoje treningi, na swój czas, nie?
Jasne.
Więc, więc skupiam się tylko na jednym.
Okej, dzisiaj jeszcze był taki statement Adriana Bartosińskiego z Andrzejem Grzebykiem. Oficjalnie dojdzie do ich rewanżu. Jak typujesz, kogo zwycięzcą tego pojedynku?
Ja bym chciał chyba, żeby Bartos wygrał. Jakoś tak nie czuję Grzebyka osobiście. I chciałbym, żeby...
Ale nie czujesz dlatego, że Adrian powiedział, że dużo gada w miejscach, w których nie powinien. <laughs> Wiesz, do czego on nawiązuje?
Eee, nie, nawet nie o to chodzi. Jego chyba osoba jako, jako Grzebyk po prostu mi nie odpowiada. I showman, no wiadomo, każdy ma swój styl i ma do tego prawo i ja tak naprawdę też mam prawo do wyboru.
Showman. Jasne.
I, i moim wyborem jest Bartosiński, także myślę, że, że w tym przypadku on by się obronił, ale ciekawe jest zestawienie.
No, będziesz na gali? Bo to będzie w kwietniu z tego co słyszałem.
Gliwice? Zobaczymy, zobaczymy. To jest z której dokładnie?
dwudziestego szóstego kwietnia chyba.
Możliwe, że będę robił aerację wtedy, ale...
To będzie sobota, wiesz, już nie, <laughs> nie, nie wymyślaj.
Świruję, świruję. Nie, zobaczymy, zobaczymy. Nie, nic nie obiecuję.
Okej, dzisiaj też przed chwilą właśnie widzimy, Tomek Romanowski przegrał. Spodziewałeś się, że właśnie y, takie ciężkie warunki mu postawi Kuberski?
Mm, kurczę, czy, czy się spodziewałem? Nie, myślałem, że to mi dobrze się pokaże. Znaczy, pokazał się dobrze ogólnie. Tylko spodziewałem się więcej jego napierania, jego presji, bo naprawdę jest mocny. No ale widzisz, no każdy przeciwnik jest zupełnie inny i wywiera co innego. Wywiera inną presję, wywiera inny styl, więc e, czasami zawalczysz tak, jak ci przeciwnik zagra, więc e, no wyszło jak wyszło. Dzisiaj jest nie noc berserkerów zdecydowanie.
No, chyba, chyba gala, bo gala ogólnie gorzowska jest kosztem gali szczecińskiej, chyba jednak musi wrócić do, do was, do miasta ta, ta gala, tak mi się wydaje.
Trzeba przełamać tą pasę. Następną, następna gala w Gorzowie, albo jak będzie w Szczecinie, no to musimy przełamać tą pasę.
Tak, no tego wam życzę. To z mojej strony, Oskar, to, to wszystko. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję, dziękuję również.
Dzięki.
Dzięki.